Koniec świata. Nadejście Jezusa ponowne na świat zwykliśmy nazywać paruzją. I taki mamy obraz, że po prostu kiedy Jezus przyjdzie w chwale, wszystko się skończy. Nastanie panowanie jednego wiecznego króla, króla prawdziwego. Ale czytając dzisiejsze Słowo Boże, wiemy, że to tak nie będzie, jak nam się wydaje. Nam się wydaje, że to właśnie przyjdzie król, który rozpierdzieli wszystko, zniszczy świat, także to będzie gdzieś wśród jakichś tam burz, sztormów, kataklizmów. Ale nie. Pan dzisiaj mówi, że to będzie w normalności. Zresztą nasuwa mi się dzisiaj na myśl wiersz Czesława Miłosza, Koniec świata. On opisuje, że po prostu pszczoła lata po kwiatkach, zbierając miodek, sprzedawca dalej sprzedaje, że po prostu ruch na mieście jest taki jak zwykle, wszystko jest normalne. Ten wiersz kończy się puentą sprzedawcy pomidorów, który podając tego pomidora mówi: innego końca nie będzie. Innego końca nie będzie. Właśnie, innego końca nie będzie. Nie będzie burz, nie będzie jakiejś wojny, bitwy ostatecznej, bo bitwa ostateczna rozegrała się około 2000 lat temu, kiedy szatan został raz na zawsze pokonany. Jednak w tej normalności, zwyczajności dnia codziennego, rozpoczynającego się właśnie okresu Adwentu, zobacz Boga, który przyjdzie i On przyjdzie wtedy, kiedy się nie spodziewasz. Tylko bądź czujny, miej otwarte oczy, serce, bo w chwili, kiedy się nie domyślasz, On przyjdzie. Amen.